Macie. Już? Gdzie? Gdzie? Mareczek też chce? Maczetko, powolutku. Powoli. Lufa. Powoli. Proszę bardzo. Proszę bardzo.
A co dla młodego?
Proszę. Mareczku, ty też chcesz?
Kawałek naleśnika mu dam.
Wiesz co, ale mam brudne ręce od tego. Proszę bardzo. Proszę. Mareczku, stój ładnie. Proszę bardzo. Proszę, naleśniczka. Tak? Nie? To pieski zjedzą, proszę. Może parówę chcesz? Chcesz parówkę? Nie da się otworzyć. Proszę. Chcesz parówkę? Proszę. Nie? No to spadaj. Kreciku. Powiedz tak, Krecik, spadaj stąd. Maruś, nie przeszkadzaj mi.